I tak na Opolszczyznę po wojnie trafiły tysiące kresowiaków, którzy podróżując wagonami zasiedlili ziemie odzyskane. Proszę nie spać. Opole, Brzeg, Wrocław, Wałbrzych, Kluczbork. Zacznijmy od tego ostatniego. Kluczbork to miasto położone w województwie opolskim, oddalone o sto pięćdziesiąt kilometrów na południowy zachód od Łodzi. Losy tej miejscowości to długa i ciekawa historia, na kartach której daremno szukać miejscowego klubu. M K S powstał w dwa tysiące trzecim roku. szesnastego kwietnia bieżącego roku M K S będzie miał zaszczyt gościć na własnym obiekcie elitarną sekcję wyjazdową Łódzkiego Klubu Sportowego, która z-, na ziemię odzyskane przyjedzie wprost z rajskiego Edenu, ziemi obiecanej.